Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki, zapraszam na program Zamknięcie GPW. Kończy się powoli poniedziałkowa sesja na warszawskim parkiecie. No i niestety nie mam dobrych informacji. Jest czerwono, WIG 22% na minusie, kontrakty 1,5%, spadki pogłębiły nam się po godzinie 14, a więc wydarzyło się to, co mogło się wydarzyć właśnie i o czym mówiłem rano, w momencie, gdy jakby powróci na rynek kapitał zagraniczny. Nie było za bardzo impulsów do tego, żeby z rana już jakieś tutaj skokowe ruchy miały miejsce na rynku. Oczywiście no, poza tymi, o których zaraz powiem. I tutaj czekaliśmy właśnie na te godziny popołudniowe z racji też pustego kalendarza. No i niestety, ale nie poszło to w tym kierunku, w którym byśmy chcieli. WIG20 wyłamał poziom 2300 punktów, choć obserwujemy takie dosyć spore skoki w samej końcówce sesji, a ten wzrost zmienności, który tutaj doświadczamy, no jest takim bardzo ciekawym sygnałem pokazującym, że jest to walka byków z niedźwiedziami. Chyba nie wszystkim zależy na tym, żeby wig20 tak szybko spadał, ale jednak spada w tempie dosyć, dosyć dynamicznym. PZU wyłamuje poziom 40 zł, kurs traci ponad 6%, a był już prawie 7% dzisiaj na minusie i to dosłownie przed momentem. Dzisiaj też ten głos mój taki troszeczkę zniszczony, a to dlatego, że przygotowywałem dla Was nagranie, które musiałem jeszcze raz w sumie to nagrać z racji nowych okoliczności. Nagranie, które o godzinie 17:10 będzie mieć swoją premierę, będziecie przekierowani. Ogłoszono stan klęski żywiołowej w Polsce. Kiedy nagrywałem pierwszy raz, to jeszcze stan klęski żywiołowej nie został ogłoszony. Później jeszcze jeden z telefonów otrzymałem od spółki PZU, gdzie też właśnie, no co prawda nie udało się umówić z rzecznikiem prasowym, ale kilka informacji otrzymałem, więc też chcę Wam te informacje w tym materiale przekazać. Będziecie przekierowani, start 17:10, tutaj też ankieta a propos PZU, ale tam oczywiście będą też jeszcze inne aspekty omawiane w tym programie. Natomiast my wracamy do tego, co dzieje się na rynku. Dwuprocentowe spadki na akcjach głównych banków, PKO i PKO BP słabe i to właśnie przede wszystkim te banki osłabły w porównaniu z tym, co działo się o poranku, co nam tutaj troszeczkę sytuację popsuło. I to, że wig20 jeszcze walczy w okolicach 2300, to z jednej strony jest w miarę dobra informacja, ale z drugiej strony no, pojawia się pytanie, na ile tutaj siły bykom wystarczy, bo wiemy też doskonale o tym, że to, co dzieje się na rynkach, niekoniecznie musi się dziać w trakcie jednej sesji, to może być rozłożone na nieco dłuższy czas. Dzisiaj tylko i wyłącznie same akcje PZU decydują o ponad 1% spadku na indeksie wig20 z racji odcięcia dywidendy i z racji tego mocnego spadku, który na walorach obserwujemy. No i tutaj ktoś zadał pytanie, to dlaczego w ciągu dnia akcje odrabiały straty? Przypomnijcie sobie, drodzy widzowie, co mówiłem rano w porannym programie. Powiedziałem tak, uważam, że w normalnych okolicznościach to, że dywidenda została odcięta, tak duża dywidenda, byłyby to okoliczności, które mogłyby tutaj jak najbardziej zachęcić rynek do tego, żeby zakupy dokonywać, plus jeszcze ten kilkuprocentowy spadek, luka do tego, żeby tutaj spróbować złapać kilka procent, przynajmniej kilka procent właśnie w ramach tego odbicia. Wydaje się, że tak chyba część osób tutaj zareagowała, tak część osób postąpiła. Tylko przypomnijcie sobie, co ja powiedziałem w ramach tej mojej dywagacji. Powiedziałem, że jeżeli chodzi o PZU, mając na uwadze okoliczności rynkowe, ja tutaj nie jakby podsuwam tego pomysłu do rozegrania, tak jak choćby miało to miejsce w przypadku Dino, dlatego że w mojej opinii okoliczności rynkowe nie są dobre i ten spadek może być pogłębiony, może jeszcze narastać, jak tylko pojawi się większy kapitał. No i dokładnie to nam się teraz na rynku materializuje. Byki walczą, byki próbują odrabiać straty, bo zobaczcie, wig20 wyciągnięty ponownie w okolicę 2300 punktów. Natomiast to, czy dzisiaj będzie zamknięcie na poziomie 2290 czy 2300 punktów, wiele nam nie zmienia. Bardzo istotne jest między innymi to, co dalej, no bo tutaj nawet docierają informacje do nas o kolejnych, można powiedzieć, barierach, które zostały przełamane, barierach, które miały chronić część Polski przed zalaniem. Na szerokim rynku nie widać spółek, które by mocno odbijały, mając na uwadze choćby wzrost szans na to, że na przykład ze względu na oferowane produkty tutaj pojawią się wzrosty. Izolacja Ampli, MW Trade w czołówce wzrostów, Tibul, CC Energy od muchów liderami spadków. Natomiast to, na co chciałbym zwrócić, drodzy widzowie, waszą uwagę, to to, że jeżeli mamy stan klęski żywiołowej, to mamy pewne okoliczności rynkowe, przynajmniej na obszarach, gdzie źle się dzieje, na obszarach, na których ten stan klęski żywiołowej został ogłoszony, gdzie no, po pierwsze nawet firmy będą wysyłać mogą wysyłać swoich pracowników właśnie do pomocy, jest możliwa właśnie decyzja o ewakuacji.
Nie można też podnosić, wiecie, tak po prostu cen jakichś potrzebnych produktów. Te ceny mogą być ustalone z góry też w ramach tych najbardziej potrzebnych produktów, więc tutaj no, biznesu raczej firmy nie zbiją, ale o tym więcej powiem w tym materiale o godzinie 17:10, na który jeszcze raz Was zachęcam i zapraszam. Witam na czacie, jest z nami Zubi, Sanek, Sopellos, Artur, Dariusz, jest też Ashton, Paweł, Mikolo, The Incarnate One, Dawid, Sopellos, Dawid, Wontys, Seba i pozostałe osoby. Oczywiście wszystkich nie jestem w stanie wyczytać. Patrzę tutaj, co piszesz. O, Artur jest z nami, właśnie a propos tej dziwnej aktywności, iż mam w zwyczaju odpowiedzieć w pełni na zadawane przez mówcę pytanie zgodnie z posiadaną wiedzą, bez jakiejkolwiek korzyści. Arturze, tak, tylko mi bardziej chodziło o to, że dziwnym trafem byłeś wczoraj bardzo aktywny w programie, a dodatkowo dodałeś na przykład ten sam komentarz pod jeszcze dwoma materiałami na kanale. To było dosłownie kopiuj wklej. To mnie bardzo zastanowiło, bo to ewidentnie wyglądało tak, jakbyś ty tutaj no, był mocno ukierunkowany w kierunku spadków na akcjach PZU. Oczywiście jakby ja odbijam od tego, czy jakby masz takie prawo, czy nie, no tylko po prostu tak się zacząłem zastanawiać, a mówię o tym dlatego, bo jeżeli tutaj na kanale, w naszej społeczności ktoś na przykład bardzo mocno próbuje pozytywnie mówić o jakimś podmiocie, bądź bardzo mocno negatywnie mówić o jakimś podmiocie, no to ja zawsze zadaję pytanie, no to jeżeli już tak robisz, no to powiedz przynajmniej, czy sam rozgrywasz na wzrosty, czy na spadki, bo to też może być w miarę istotne i o to też uważam, że taki komentarz też powinien się po drodze pojawić. Okej, to ta sprawa. Dawid pisze, PZU łapał, trochę za szybko zaczął zbierać, ale nie ma tragedii, długoterminowo jestem pozytywnie nastawiony. No zobaczymy, Dawid, jak to dalej będzie wyglądać. Sopelos pisze, że już zbiera po 40, następny pakiet to 35. Nie wiem, czy nie za szybko, ale wiecie, ja mogę się tutaj mylić. No właśnie, tutaj Ashton pisze, Fed ciachnie o 0,5 i będzie panika. Dzisiaj Stany Zjednoczone bez rewelacji, S&P 0,2 na minusie, Nasdaq traci 1%, więc spółki technologiczne słabsze. DAX od rana w zasadzie 3,4 pod kreską, więc tutaj bez jakichś rewelacji. Na walutach też od rana nic się tak naprawdę specjalnie nie zmienia. Na surowcach też nic wielkiego, nic ciekawego. Bitcoin 3% spadku, znaczy na surowcach, chodzi mi przede wszystkim o ropę i o złoto, bo na te surowce też przede wszystkim właśnie patrzymy, choć dzisiaj miedź odbija około 1,5%, co tylko tak częściowo zostało dostrzeżone na akcjach KGHM, które no dzisiaj dosyć odporne na ten wzrost 0,4 wzrostu. Budimex nam się zaczął tutaj przebijać. Budimex po mocnych spadkach idzie w górę i wraca w okolice 600 zł, więc na to też zwróćmy uwagę. Z kolei akcje PZU są zdołowane, mamy w tej chwili już blisko 7% przecenę i spadamy w okolice sesyjnego dołka.
Taka ciekawostka, jak nagrywałem ten materiał, to na naszych oczach, w sensie na waszych oczach za moment, jak będziecie oglądać, a na moich, bo już ten materiał nagrywałem, akcje przełamywały poziom 40 zł, zresztą nawet powiedziałem, że zaraz to się pewnie wydarzy i jeszcze w trakcie nagrania to się właśnie wydarzyło. Natomiast to, tak jak powiedziałem, materiał, jeszcze raz powiem, dostępny od godziny 17:10 będzie u mnie na kanale Marcin Podlacki, myślnik obserwuj, inwestuj, zarabiaj. Też zagnieździłem go na naszej grupie na Facebooku. WIG20, idziemy cały czas na południe zgodnie ze strzałką i tutaj dopowiem tylko jedną ważną rzecz, bo chciałbym, żebyśmy się rozumieli. Drodzy widzowie, już ostatnio w piątek mówiliście, no to teraz zielona, zielona strzałka na indeksie. Ja Wam kiedyś już powiedziałem, że jeżeli strzałki się na wykresie pojawiają, to nie po to, żeby znikały po 2 czy 3 dniach, no chyba że będzie sygnał negacji, tutaj takowego nie było. I po prostu trzeba konsekwentnie do rynku podchodzić, bo gdyby tak ktoś chciał raz tak, raz tak, raz tak, to jest już całkowita spekulacja rynkowa, którą można utożsamiać z kasynem. No i niestety, ale właśnie takie nerwowe ruchy na rynku, no najczęściej po prostu wiążą się ze stratami z waszych inwestycji. A tutaj po prostu systematyka, trwałość i po prostu dążenie jakby za tym, albo podążanie za tym wyznaczonym scenariuszem. Ja to tak zostawiam i nie planuję tutaj żadnych, żadnych zmian. A jeszcze dodatkowo, drodzy widzowie, przecież przed nami będzie porcja ważnych informacji, jeżeli chodzi o przecież Orlen, a bardziej nie tyle ważnych informacji, co po prostu odcięcie dywidendy, co też będzie ciężarem dla kursu i kolejnych kilkanaście punktów nam indeks wig20 z automatu spadnie. Obrona 2300, ale jest to jednak spadek na poziomie w tej chwili 1,4, 1,5%. Wczoraj mówiłem o tym, że w mojej opinii może to być dzisiaj spadek ponad 1%, no i takowy najprawdopodobniej będzie miał miejsce, bo już teraz w samej końcówce sesji raczej tutaj nic się nie zmieni. Patrzę, co piszecie na czacie. Bardzo jestem ciekawy, co tu ciekawego piszecie. Jak zaleje Ostrawę, to nie spłynie do nas, pisze YouTube Konrad Cox. Coś w tym jest, aczkolwiek nie będę mówił, że tak albo że nie, bo nie wiem po prostu. Nie wiem, czy tak się wydarzy. Nie jestem tutaj ekspertem, nie analizowałem map, ukształtowania terenu i innych tego typu rzeczy. Natomiast, żeby była jasność, woda, która się rozleje, też gdzieś prędzej czy później musi spłynąć, no bo raczej nie wyparuje. Dobra, to ta sprawa. Tutaj pisze Oktawiusz Odino. Dlaczego na XTB spadek PZU jest prawie 16% PP? Bo to jest dywidenda plus spadek, który dzisiaj podczas sesji obserwujemy. Swoją drogą zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Oczywiście to pewnie będzie zanegowane jeszcze, ale w tej chwili po stronie sprzedaży 363 tysiące akcji PKC, 20 zleceń PZU i możliwy spadek 10%. Natomiast oczywiście niczym się tutaj nie przerażajcie, nie bójcie się tego, bo poczekajmy jeszcze do końca tej sesji. Swoją drogą taka ciekawostka, bo jeden z widzów podesłał na naszą grupę na Facebooku, do której Was do łączenia zachęcam, oczywiście zapraszam.
że podobna akcja jak na JSW rozpoczyna się na akcjach Pure, czyli to blokowanie akcji, tam chyba poziom 500 zł, tam już 40 ileś zleceń bodajże jest ze zleceniem sprzedaży na tym pułapie. No oby tutaj nie była budowana pewna otoczka, pewna pułapka jak w przypadku JSW, choć ktoś powie, że to żadna pułapka, to cały czas są świetne działania, ja powiem, no to dlaczego na przykład jak tak jest świetnie, to kurs jest po 22, a był po 27 czy 8, jak to też komentowałem. Fundusze uciekają z PZU, bo ten rok pewnie za ten rok pewnie dywidendy nie będzie. No powiem o tym w programie, jak to może tutaj wyglądać. Które ze spółek mogą brać udział w odbudowie zniszczonych mostów? No wydaje mi się, że spółki sektora budowlanego, które po prostu mają w tym swoje doświadczenie, natomiast akurat same mosty to tam jeszcze pół biedy, wiecie, to nie będą nie wiadomo jak duże inwestycje, tutaj do odbudowy jest dużo, dużo więcej. O, Leszek pisze, piór mamy i nie oddamy. To Leszku, żeby to nie było tak jak z tym 2550 na indeksie wig20, teraz akcjami piór, że będzie tutaj zaklinanie rzeczywistości i kurs na 500, a tu nagle znalazł się short po ostatniej sesji z poziomem 0,5% w rejestrze krótkiej sprzedaży. Mobruk przy utylizacji będzie miał popachy roboty. No tak, tylko tu potrzebujemy zleceń, potrzebujemy konkretnych umów i komunikatów rynkowych. Podobnie jeżeli chodzi o PZU. Moje dywagacje to jest jedno na podstawie zasięgniętych opinii, a dzisiaj kilka telefonów miałem. Ja wiem, ostatnio Wam się niektóre telefony nie podobały w kontekście JSW, no ale widzicie, że jednak chyba było w tym trochę racji. Tak teraz mam jakby te treści, o których Wam mówiłem w materiale, też są na podstawie telefonów i rozmów z ekspertami. Więc też ten materiał może Was zaciekawić o godzinie 17:10. Dobra, to ta sprawa 11bit nie rośnie jakoś bardzo, więc rano wyszedłem za 640, za duże ryzyko dla mnie, bo jutro mała premiera i możliwa sprzedaż faktów Wątys. No zobaczymy, co będzie tutaj. My czekamy na tę, nazwijmy to, dużą premierę, czyli Frostpunka drugiego. Kupiłem PZU na początku, mogłem poczekać, chociaż 39 zł to nie jakoś tak nisko na tę spółkę. Sawanach, no po prostu można powiedzieć, że ta okazja, która się pojawiła na początku sesji, niektórym można powiedzieć przysłoniła taki zdrowy rozsądek, rozum, bo widząc właśnie na przykład na XTB, bo tam sumowana była dywidenda ze spadkiem, te kilkanaście procent spadku, no to wiecie, czasem niektórzy sobie sortują spółki, patrząc na te, które najmocniej rosną, najmocniej spadają, wybierają te, które najmocniej spadają. Nie jest to wykluczone, że to jest cena niezła, ale może być tak, że na przykład będziemy o tym mówić za rok, a teraz jeszcze przed nami spadki. No ta dzisiejsza sesja, co by nie mówić, drodzy widzowie, niestety, ale nie sugeruje nam nic dobrego, jeżeli chodzi o PZU, jeżeli chodzi o krótki termin i ja obawiam się, że te spadki mogą być kontynuowane mimo teraz już bardzo mocnego wykupienia, wyprzedania, przepraszam, na akcjach po tym dzisiejszym spadku. Czemu zagranica taka czerwona?
Czy taka czerwona, no 0,2 traci S&P, 0,3 traci DAX, to też bym z tym nie przesadzał. A poza tym przypominam, że jesteśmy po mocnych wzrostach z końcówki ostatniego tygodnia, tam chyba 4 sesje wzrostowe za nami, więc dzisiaj jakaś korekta się przydarzyła, natomiast korekta wcale jakaś olbrzymia nie jest, więc bym tutaj z tym nie przesadzał. W tej chwili S&P jest oddalony o 50 parę punktów, czy tam o 50 punktów od historycznego szczytu, to jest mniej niż 1%, więc tutaj nie można wyolbrzymiać tych spadków za granicą. Zbiornik w Raciborzu ukończył Budimex, raczej teraz będą musieli wbudować zbiorniki w Kłodzie, które zostały zastopowane. Jest taka szansa. Ale notowania w domach maklerskich są słabe, PZU dzisiaj spadło 14, a w domach maklerskim pokazują 3%, bo liczą od otwarcia. Nie wiem, o co chodzi z tym, że Piotrze są słabe. No to naprawdę nie ma co powtarzać. Przecież tak jest zawsze. Zawsze tak to jest wyliczane, że jest to tak w ten sposób po prostu liczone, no ale jaki to jest problem sobie po prostu przeliczyć od innej ceny tę zmianę procentową. Natomiast oczywiście no, dla osób, które są nie do końca świadome, to może być pewnego rodzaju pułapka, dlatego dzisiaj od rana już chyba 10 razy to powiedziałem, że ten spadek, który widzicie na przykład w XTB czy w Saxo, to jest z wliczonym odcięciem dywidendy od kursu akcji i to samo będzie już niebawem na akcjach Orlen, żeby później nie było zastanowienia. Nastroje na GPW są czerwone od kilkunastu tygodni, więc każde zdarzenie negatywne pogłębia to. Grzegorzu, ja to widzę, ty to widzisz, ale wielu inwestorów tego nie widzi. Przypomnę, że jeszcze niedawno wielu analityków było prowzrostowo nastawionych, dopiero teraz tam delikatnie zaczynają tę swoją retorykę zmieniać. No ale to już w ramach tych mocnych spadków, których też po drodze doświadczyliśmy. Piotrze, nic nie polecaj, bo tutaj polecać nie można. Natomiast Piotr tutaj o PZU w ten sposób pisze. Ja tego nie przytoczę. Jest to samo co w 97. Zbyt późne decyzje odnośnie spuszczenia wody ze zbiorników retencyjnych. Przykład Nysy to najlepiej pokazuje. Być może. Nie wiem, jak to wtedy wyglądało, ale być może tak rzeczywiście jest. Okej, to ta sprawa. MZ realizujemy zyski w dolarze, czy aby być gotowym na odczyty Fedy. No, wszystko zależy tutaj od Ciebie, drogi widzu. Jak tam chcesz. US czerwono, Trump. Tu Karol nawiązuje prawdopodobnie do sytuacji związanej z tym kolejnym zamachem, być może zamachem, bo jeszcze za mało jest informacji w mediach. Niemniej, właśnie, bo jakieś tam strzały były przy polu golfowym. Natomiast no, trzeba byłoby sprawdzić, czy zmieniły się jakkolwiek wyniki sondaży. Myślę, że w najbliższych dniach będziemy mogli sprawdzić, bo jak patrzyłem, to chyba Kamala Harris całkiem nieźle wygląda. Swoją drogą, a co mi tam? Powiem Wam, co przeczytałem gdzieś w odmętach internetu i zostawię Was tym tematem, a możecie ocenić, że ponoć Kamala Harris miała kolczyki podczas debaty prezydenckiej i to też wiąże się z jej tymi świetnymi ripostami w niektórych kwestiach, które to ktoś tam, wiecie, odnalazł i są to kolczyki z wbudowanym tym uchem tak zwanym, czyli miała kontakt z kimś, kto jej pewne rzeczy mógł podczas tej debaty podpowiadać. I teraz tak, nie mam możliwości, żeby to zweryfikować, bo jak miałbym to zrobić, ale no, widziałem to już w kilku miejscach, też kilka takich wiadomości otrzymałem, jest to ciekawa kwestia. Jakub pyta, Marcin, jak długo planujesz prowadzić kanał i streamować? No, dopóki mi się będzie chciało, Jakubie. Na razie mój plan jest taki kluczowy, mianowicie do 19 listopada codziennie jeden materiał z sobotami, z niedzielami na moim kanale i uda się wtedy zrobić 365 dni, 365 właśnie programów. Chipy też miał wszczepione teoria spiskowa. Być może, Piotrze, być może, natomiast takowe sytuacje gdzieś tam czytałem. Do pierwszego miliona nie ma szans w tej branży na milion subskrypcji, a przynajmniej ja takiego kanału tutaj nie znam. Dobrze wypadła, to musiała mieć pomoc z zewnątrz. No ja o tym, że dobrze wypadło, mówiłem, bo nagrałem też osobny materiał, a najlepsze jest to, że tam poszła duża krytyka wielu osób, które mówiły, że to głupota, że to Trump w ogóle wygrał tę debatę. Wiadomo, są zwolennicy, natomiast ja powiedziałem, jak to wygląda moim zdaniem i powiedziałem też tym osobom, jak waszym zdaniem wygrał Trump, to możecie przecież też nagrać materiał i powiedzieć, jak to wygląda. 365 programów to jakiś rekord Guinnessa? Nie, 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 na pewno nie rekord, bo tych programów 365 będzie tylko na moim kanale, tam gdzie dzisiaj o 17:10 zapraszam Was na odcinek a propos stanu klęski żywiołowej w Polsce, co z giełdą, co z PZU, ale sumarycznie jakby liczyć Comparic Rynki, jeszcze inne miejsca, webinary, to tych materiałów nie będzie 365 w ciągu roku, ja Wam to kiedyś podliczę, tylko będzie ich około 1500. To tak w ramach ciekawostki, gdyby kogoś to interesowało. Marcin Młody także jeszcze trochę z nami będzie. No na razie nic się nie zanosi, żeby miało mnie z Wami nie być. Te teorie z kolczykami rozpowszechnione głównie prawicowy Twitter, już zostało to zdementowane. Być może ja tego zdementowania takiego prawdziwego nie widziałem, natomiast powiedziałem Wam to w ramach ciekawostki, nie powiedziałem, że tak było, tylko taka ciekawostka jest to dla Was. No dobrze, patrzymy na zamknięcie sesji, drodzy widzowie, bo mamy już godzinę 17:00, 2290 na kontraktach terminowych, chyba luka wzrostowa nam się tutaj przydarzy na... O nie, jaka tam luka wzrostowa. To jest ciekawe, bo zresztą zobaczę jeszcze, co tam na kontraktach się wydarzyło. A nie, dobrze, bo ja po prostu przegapiłem ten wzrost końcówki sesji. Na kontraktach dwa punkty spadku, a na wig20 olbrzymia luka spadkowa nam się pojawiła, bo jest to zejście, drodzy widzowie, o 10 punktów. Bardzo rzadko mamy tak mocne luki na rynku. No i teraz patrząc na wig20, no to zamknięcie sesji. Na ściągnięcie PZU, drodzy widzowie, jeszcze z luką spadkową tutaj do 39,15, 7,4%. Nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze. Pytanie, na ile to odbicie w końcówce handlu nie było po prostu wychodzeniem z tych spekulacyjnych, krótkotrwałych pozycji zarabiających na spadku, no i właśnie odkupowaniem, a końcówka to po prostu jeszcze jakby dodatkowe otwieranie shortów, ale może z takim większym horyzontem inwestycyjnym, bo trochę to się tutaj nam zaczyna spinać. Brzydkie zakończenie, brzydka, kiepska sesja na warszawskim parkiecie. Obroty niezłe, wysokie, 1 miliard pokonany, na WIG-u miliard 158 milionów złotych. No niestety, nie wygląda to dobrze. Ale nie mówmy tylko o złych rzeczach, nie mówmy tylko o słabym PZU, o katastrofalnej sesji, bo drodzy widzowie, razem z dywidendą to będzie chyba ponad 15% dzisiaj spadku. Kurs, przypomnę, startował z poziomu 36,60 bodajże, czyli to jest prawie 7, ponad 7 zł spadku. Oczywiście mówię tutaj jeszcze też o samym. Możesz, jeszcze tutaj szybko od razu powiem, możesz tutaj cały czas, Piotrze, dokupić PZU, jeżeli chcesz, bo do 17:05 możecie handlować, więc jeszcze przez 3 minuty i macie w tej chwili 23 tysiące akcji dostępnych na poziomie 39,15, więc można dokupować. Było sporo po stronie kupna, a teraz już po stronie sprzedaży wszystko zeszło, a więc jest tutaj mocna podaż akcji na PZU. To jest bardzo niedobry sygnał, drodzy widzowie, w krótkim terminie, patrząc na te wysokie obroty, więc jeszcze do 17:05, jakby ktoś chciał, można kupić akcje PZU, żeby była jasność. Martino, gdzie pan to podgląda? Można linka. Ale co, Martino, co podglądam? Gdybyś mógł napisać, to postaram się pomóc. Dobra, tu piszecie, że dokupujecie. No, jak chcecie, drodzy widzowie, to jest wasz wybór. Ja raczej tutaj optymistą nie jestem. Gdzie obroty? Tutaj są obroty. Tu wszystko jest w tej kolumnie czwartej czy piątej. Poziom obrotów jest poszczególnych spółek, WIG-20, WIG-u, to wszystko jest cały czas na waszych, drodzy widzowie, ekranach widoczne. Mam nadzieję, że widoczne przynajmniej. Tak, 25 tysięcy na sell. No w tej chwili 9, czyli są skupowane te akcje, a więc cały czas jest ten pakiet rozbierany mimo wszystko. Marcelino, proszę o niepisanie takich wiadomości. Co to ma na celu? Po co piszesz na czacie? Wszyscy poniżej 40 kupować. Co ma na celu taka wiadomość? Nie wiem, czy kupiłeś, straciłeś i teraz naciągasz. Nie uważam, że to dobry jest pomysł, żeby takie komentarze pisać w ogóle. Każdy decyduje sam i nie musisz tutaj naganiać. Co to za apka? Jest to mStatica 5. Drodzy widzowie, ale niebawem w ramach nowej współpracy małe zmiany tutaj w tych naszych programach nadejdą, ale minimalne, tylko wy ich praktycznie nie zauważycie. Jeżeli chodzi o <clears throat> te <clears throat> zaskoczenia, powiedzmy w miarę in plus, to mocna grupa Kęty, Budimex, PG 2% wzrostu, 1,7 na plusie, CD Projekt 172,90 na plusie, a więc tutaj kontynuacja tego scenariusza. Najpierw z korektą do 160, 165, a później odbicia. Drodzy widzowie, jak po sznurku z ten CD Projekt na razie, zgodnie z naszymi tutaj analizami.
Jeżeli chodzi o szeroki rynek, izolacja Ampli, MW Trade, HM Invest, OT Logistics w czołówce wzrostów, T-Bull, CC Energy od Muchów radziły sobie najsłabiej. W mWIG-u z kolei w czołówce wzrostu mamy CyberForce plus 4, Amrest podobnie, Domdev 3% na plusie, 11-bit Studios przy w miarę wysokich obrotach, niezła sesja, 1,7 na plusie przy tak słabym, szerokim rynku nie jest źle. Natomiast też dzisiaj powiem, że to przede wszystkim duże spółki radziły sobie słabo, bo mWIG i SWIG tylko kilka dziesiątych na minusie, a SWIG nawet przez dużą część sesji był dzisiaj w ogóle to na plusie, minimalnie, ale był. Do tego patrzymy tutaj Grupa Pracy, Greenix, Asseco Poland, Grupa Azoty też na plusie, więc jeszcze to paliwo się nie wyczerpało na Grupie Azoty, mamy ten wzrost kontynuowany. Natomiast XTB 0,7 na plusie, więc ostatecznie całkiem, całkiem nieźle, było dzisiaj prawie 2%. Rainbow zawodzi minus 3, Asbis 3% spadku, Autopartner, Huge, Bogdanka ze spadkiem około 2%, w SWIG-u w czołówce wzrostów mamy OT Logistics i tutaj, drodzy widzowie, w SWIG-u takie małe załamanie nam się przydarzyło. Zobaczcie, po godzinie 14:40 indeks ze sporego plusa, to jest to, co mówiłem, zaczął dynamicznie zjeżdżać z 23 950 zjechał na 23 770, a więc jest to około 1% zjazd średniej mniejszych spółek, więc mimo że ten spadek nie jest jakiś olbrzymi, jeszcze luka spadkowa w końcówce, to jednak ta druga część sesji, kiedy pojawił się kapitał zagraniczny, była dosyć, dosyć słaba. Więc to jest ta kwestia. Mocny Unimot, też ktoś wrzucał na naszą grupę na Facebooku, tam link chyba do czatu inwestorskiego. Zachęcam, można się zapoznać. Dobra sesja dzisiaj do akcji Celon Pharma, 5% wzrostu, Mercator plus 3, żeby była jasność. Ja o spółkach, o biotechach wypowiadałem się pozytywnie na wrzesień. Akurat tu z piórem, no to mamy trochę pod górkę w ramach tej ostatniej informacji, ale generalnie to musicie sobie obejrzeć ten materiał, jak już pewnie i tak większość oglądała z typami na wrzesień, to tam ta moja retoryka jest powiedziana, więc ja czasem pewnych rzeczy po prostu nie powtarzam, bo po co w kółko mówić o tym samym. Kogeneracja 5% spadku, Creepy Jar, Polica, Sekosi około 4% na minusie. Jeżeli chodzi o pozostałe spółki z parkietu głównego, patrząc po obrotach, 3% spadku na Pure, też bez tragedii, ale rewelacji też nie ma. PKP Cargo, Columbus minimalnie pod kreską, Columbus ostatecznie zgaszony, no i kurs słabnie w oczach, drodzy widzowie, słabnie w oczach. Rank Progress minus 9%, też dosyć słabo. Na parkiecie małej giełdy newconnect. Tu tego kapitału dzisiaj zbyt wiele nie było. Dobra sesja dla One More Level, Grębko, kilkuprocentowe wzrosty, ZZ Optic czy Hortico nieco słabiej. Tu żadna ze spółek nam się jeszcze specjalnie nie przebijała, jeżeli chodzi o jakieś obroty, o wzrost zainteresowania w związku z sytuacją w Polsce, ale ta sytuacja się zmieni. Drodzy widzowie, tutaj za dużo pieniędzy będzie potrzebnych na odbudowę i na jakby no, powrót do, nazwijmy to, normalności funkcjonowania. Zbyt dużo osób ucierpiało, więc tu spokojnie jeszcze takie spółki się nam tutaj pojawią i będziemy o tym też rozmawiać.
O proszę, tutaj znowu 61,39 na korzyść obniżki o 50 punktów bazowych. No ciekawa sprawa, będziemy o tym rozmawiać też, drodzy widzowie. Jutro debiut Green Zebras, chyba kiepski moment na debiut, no ale to już zostało wcześniej ustalone. Niestety tutaj spółka nic specjalnie nie może z tym już zrobić, chociaż były takie sytuacje, że spółki odwoływały swój debiut, na przykład mając na uwadze okoliczności rynkowe, natomiast no tutaj najwyraźniej nic z tego już nie będzie. Wywiad z Jackowskim, a po co miałbym Miki wywiad z Jackowskim robić? Nie za bardzo to rozumiem. Okej. Dobra, tak jeszcze patrzę na wasze komentarze. Okej, no to w miarę sobie już tutaj wszystko przeanalizowaliśmy. Pamiętajmy o Wiśle i o Żuławach Wiślanych. No, najbliższe dni będą bardzo istotne. Woda będzie spływać i prawdopodobnie zagrożone będą kolejne miejsca. Natomiast no, wydaje się, że to, co najgorsze, jeżeli chodzi o zniszczenia, już powinno być za nami, bo mieliśmy teraz dodatkowe kilkadziesiąt godzin, nawet dla tych, którzy byli niedowiarkami, żeby się do pewnych rzeczy tutaj już jakkolwiek przystosować, przygotować, może to lepsze słowo. Drodzy widzowie, to wszystko na dziś, to wszystko na teraz. Ja Was zapraszam do grupy na Facebooku, zapraszam Was do głosowania w badaniu inwestorów indywidualnych. W opisie tam możecie głosować na nasze media, też na moją osobę, a ja Was zapraszam do oglądania kolejnego materiału, który już o godzinie 17:10, a więc dosłownie za 2 minuty. Dziękuję za uwagę, spokojnego wieczoru i do usłyszenia.